Bohaterowie utknęli w siedemdziesiątym piątym, czy na stałe? Stein oraz Atom próbują uratować Kendrę. Ułamane części sztyletu dostały się do krwiobiegu i zmierzają do serca. Atom postanawia się więc skurczyć i zniszczyć je w organizmie. Kto zna tę postać z komiksów, wie, że Atom w ten sposób uratował życie wielu superbohaterów, którzy znaleźli się w podobnych sytuacjach. Gdy to po pierwszej próbie zawodzi, znów traci wiarę w siebie. Ale profesor Stein podnosi go na duchu i razem ratują dziewczynę. W tym czasie Rip i Sara wpadają na pomysł, jak pokrzyżować plany nieśmiertelnego. Plan jest taki, że chcą co nieco uszczuplić jego majątek. Odwiedzają pewien bank w Niemczech, który roi się aż od ludzi złoczyńcy, ale Sara przewyższa ich wyszkoleniem. Rip oraz Sara od jednego z jeńców dowiadują się o bankiecie, na którym to ma pojawić się Wandal. Tam niestety wpadają w zasadzkę i zostają schwytani. Są tam świadkami pewnego rytuału, w którym to Wandal, używając magicznej krwi zmarłego Cartera, przedłuża życie swoich ludzi. Zastanawiam się, czy zjedzenie ciała Denata również daje jakieś ekstra efekty. Ale nie dane jest nam się przekonać, ponieważ pojawia się odsiecz i ratuje Ripa i Sarę. Wtedy to również Rip podcina gardło Wandala i mówi przy tym imiona swoich bliskich. Czyli właśnie w tym momencie sam skazał ich na śmierć. W odcinku również Snart próbował zmienić swoją przeszłość. Odwiedził swój rodzinny dom i próbował nie dopuścić do tego, aby jego ojciec trafił do więzienia. Co później miało nie dopuścić do tego, że po powrocie będzie bił swoje dzieci. Ale wiemy, że nasz ulubiony złoczyńca nie odziedziczył inteligencji po swoim ojcu, który i tak trafił do więzienia. Jest jednak mała szansa, że misja nie do końca okazała się fiaskiem. Leonard spotkał swoją młodszą wersję i próbował na nią wpłynąć rozmową. Wiecie, że jestem wielkim fanem serialowego Snarta, a ta scena była jedną z najlepszych. Okazuje się również, że Kendra ma coś w rodzaju mentalnego połączenia ze swoim ukochanym, nawet po jego śmierci. Dzięki temu inni herosi wiedzieli, że Rip i Sara są w niebezpieczeństwie. W odcinku w formie retrospekcji pokazano nam historię, w której to Rip po śmierci swoich bliskich cofnął się do czasów starożytnego Egiptu, gdzie próbował tam właśnie zabić kapłana, który miał stać się nieśmiertelnym. Ale zawahał się i nie ukończył misji. Tuż po tym w micie o nieśmiertelnym pojawia się wzmianka o odwiecznym przeciwniku, którym właśnie jest Rip. Bohaterowie po pogrzebie Cartera i Aldusa wybierają się do lat osiemdziesiątych, ale o tym za tydzień. A czy wy, mając okazję spotkać swoje młodsze wersje, chcielibyście coś zmienić? Czy może wolicie, aby zostało tak jak jest? Zostawcie komentarz, dajcie łapkę w górę, a jeżeli czekacie na więcej moich filmów, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam, cześć, trzymajcie się, pa!